W sierpniu 2025 roku Trybunał Konstytucyjny w Polsce ogłosił historyczne orzeczenie, które wstrząsnęło systemem emerytalnym i dało nadzieję setkom tysięcy seniorów na znaczące poprawienie ich sytuacji finansowej. To przełom, na który wielu emerytów czekało od lat. Wyrok może oznaczać nie tylko wyższe miesięczne świadczenia, ale także pokaźne wyrównania za wcześniejsze lata. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy ty lub twoi bliscy możecie skorzystać na tych zmianach, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij łapkę w górę, dzięki temu nie przegapisz żadnych kluczowych informacji. Orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego dotyczy przepisu, który przez lata pozwalał na obniżanie świadczeń emerytalnych osobom, które zdecydowały się na wcześniejszą emeryturę. Trybunał uznał, że takie regulacje są niezgodne z Konstytucją RP, ponieważ naruszają fundamentalną zasadę zaufania obywateli do państwa. Profesor Marek Nowak, ekspert w dziedzinie prawa emerytalnego z Uniwersytetu Warszawskiego, podkreśla, że problem dotyczy osób, które w momencie podejmowania decyzji o wcześniejszej emeryturze nie miały pełnej świadomości, jak bardzo wpłynie to na ich przyszłe świadczenia. To przełomowy moment w historii polskiego systemu emerytalnego. Państwo powinno wspierać swoich obywateli, a nie karać ich za decyzje podjęte w dobrej wierze, mówi profesor Nowak. Co sądzisz o takim kroku w stronę sprawiedliwości dla emerytów? Podziel się swoją opinią w komentarzu i zostaw lajka, jeśli uważasz, że to ważna zmiana dla polskich seniorów. Dlaczego ten wyrok jest tak istotny? Wprowadzenie wcześniejszych emerytur w Polsce miało na celu umożliwienie obywatelom przejścia na zasłużony odpoczynek wcześniej, szczególnie w przypadku osób pracujących w trudnych warunkach lub kobiet, które często łączyły karierę zawodową z obowiązkami rodzinnymi. Niestety, wiele z tych osób nie zdawało sobie sprawy, że wybór wcześniejszej emerytury może skutkować obniżeniem świadczenia po osiągnięciu powszechnego wieku emerytalnego. Trybunał Konstytucyjny uznał, że takie podejście jest niesprawiedliwe, ponieważ państwo nie zapewniło wystarczających informacji o konsekwencjach tych decyzji. Doktor habilitowany Anna Kowalska z Uniwersytetu Jagiellońskiego, specjalistka od polityki społecznej, tłumaczy: wiele osób, szczególnie kobiet, podejmowało decyzję o wcześniejszej emeryturze w latach 90. i na początku XX wieku, kierując się bieżącymi potrzebami finansowymi lub sytuacją rodzinną. Nie miały one dostępu do jasnych informacji, że ich przyszłe emerytury będą przez to niższe. Wyrok TK przywraca wiarę w to, że państwo może naprawić swoje błędy. Czy znasz kogoś, kto może skorzystać na tym wyroku? Podziel się tą informacją z bliskimi i zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z kolejnymi szczegółami. Kto dokładnie skorzysta na zmianach? Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, przeprowadził wstępne szacunki, które wskazują, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego może dotyczyć nawet 230 tysięcy osób w całej Polsce. To ogromna grupa emerytów, którzy przez lata czuli się pokrzywdzeni przez system. Zmiany obejmują przede wszystkim kobiety urodzone w latach 1949-1959, z wyjątkiem rocznika 1953 rok, który podlega osobnym regulacjom.
Mężczyzn urodzonych w latach 1949-1952 oraz 1954 rok, którzy złożyli wniosek o wcześniejszą emeryturę przed 1 stycznia 2013 roku, a prawo do emerytury powszechnej uzyskali po 31 grudnia 2012 roku. Warto podkreślić, że osoby te musiały spełnić określone warunki, takie jak odpowiedni staż pracy czy wiek w momencie składania wniosku o wcześniejszą emeryturę. ZUS planuje uruchomić specjalny program weryfikacji, który pomoże ustalić, kto dokładnie kwalifikuje się do podwyżek i wyrównań. To ogromne wyzwanie logistyczne, ale priorytetem jest zapewnienie sprawiedliwości, mówi przedstawiciel ZUS. Czy ty lub ktoś z twojej rodziny należy do tej grupy? Napisz w komentarzu, co sądzisz o tych zmianach i kliknij subskrybuj, by dowiedzieć się, jak złożyć wniosek o wyrównanie. Jakie korzyści finansowe czekają emerytów? Skutki finansowe wyroku są wręcz rewolucyjne. ZUS szacuje, że dla około 170 tysięcy osób, które już pobierają emeryturę powszechną, średnia miesięczna podwyżka wyniesie 1280 zł. To kwota, która może znacząco poprawić jakość życia seniorów, szczególnie w obliczu rosnących kosztów życia. Co więcej, te osoby mogą liczyć na wyrównanie za wcześniejsze lata, które średnio wyniesie 7000 zł. W niektórych przypadkach kwoty te mogą być nawet wyższe, w zależności od indywidualnego stażu pracy i wysokości wcześniejszej emerytury. Dla kolejnych 65 tysięcy osób, które nadal pobierają wcześniejsze emerytury i nie przeszły jeszcze na emeryturę powszechną, średnia miesięczna podwyżka może sięgnąć 4800 zł. To ogromna zmiana, która pozwoli wielu emerytom na godniejsze życie. Dla niektórych osób te kwoty to prawdziwy przełom. Mogą pozwolić sobie na lepsze leczenie, wakacje czy wsparcie dla wnuków, mówi Maria Kowalska, emerytka z Krakowa, która dowiedziała się, że kwalifikuje się do podwyżki. Wyobraź sobie, co można zrobić z dodatkowymi 1280 zł miesięcznie. Podziel się swoimi pomysłami w komentarzu i zostaw lajka, jeśli uważasz, że emeryci zasługują na takie wsparcie. Jakie są kolejne kroki? Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej ogłosiło, że intensywnie analizuje wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Wdrożenie zmian będzie skomplikowanym procesem, który wymaga nie tylko przebudowy systemu wypłat emerytur, ale także zabezpieczenia odpowiednich środków w budżecie państwa. Eksperci szacują, że pełne wprowadzenie nowych zasad może potrwać od kilku miesięcy do roku, ale pierwsze podwyżki mogą zostać wypłacone już na początku 2026 roku. To ogromne wyzwanie dla budżetu, ale również szansa na naprawienie wieloletnich zaniedbań wobec emerytów, mówi dr Janusz Wiśniewski, ekonomista specjalizujący się w polityce społecznej. Ministerstwo zapowiedziało, że wkrótce opublikuje szczegółowy harmonogram działań oraz instrukcje dla emerytów, jak mogą zweryfikować swoje prawo do podwyżek i wyrównań. ZUS planuje również uruchomić specjalną infolinię oraz platformę online, gdzie będzie można sprawdzić, czy daną osoba kwalifikuje się do świadczeń.
Nie przegap tych informacji. Kliknij subskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, by jako pierwszy dowiedzieć się o szczegółach wdrożenia. Dlaczego to przełom dla polskich emerytów? Ten wyrok to nie tylko kwestia pieniędzy, ale także symboliczny krok w kierunku sprawiedliwości społecznej. Przez lata emeryci, którzy wybrali wcześniejsze emerytury, czuli się oszukani przez system. Decyzja Trybunału Konstytucyjnego pokazuje, że państwo może i powinno naprawiać swoje błędy. To przywraca wiarę w to, że nasz głos ma znaczenie, mówi Janusz Nowak, emeryt z Poznania, który przez lata walczył o sprawiedliwe traktowanie. Eksperci zwracają uwagę, że wyrok może mieć również szersze konsekwencje dla systemu emerytalnego. Może on skłonić rządzących do większej transparentności w informowaniu obywateli o konsekwencjach ich decyzji finansowych. To lekcja dla przyszłych pokoleń, państwo musi jasno komunikować, jakie skutki niosą dane wybory, podkreśla profesor Kowalska. Co myślisz o tej zmianie? Czy uważasz, że państwo powinno robić więcej dla emerytów? Napisz w komentarzu i zostaw łapkę w górę, jeśli popierasz takie działania. Jak sprawdzić, czy kwalifikujesz się do podwyżki? Jeśli podejrzewasz, że ty lub ktoś z twojej rodziny może skorzystać na tym wyroku, warto już teraz przygotować się do działania. Oto kilka kroków, które możesz podjąć. Sprawdź dokumenty emerytalne, upewnij się, czy składałeś wniosek o wcześniejszą emeryturę przed 1 stycznia 2013 roku i czy przeszedłeś na emeryturę powszechną po 2012 roku. Skontaktuj się z ZUS. Po ogłoszeniu szczegółowych wytycznych przez ministerstwo, ZUS uruchomi specjalne kanały informacyjne, gdzie będzie można zweryfikować swoje prawo do podwyżki. Śledź nasz kanał, będziemy na bieżąco informować o wszystkich nowościach związanych z tym wyrokiem. Kliknij subskrybuj i włącz dzwonek, by nie przegapić żadnych aktualizacji. Co to oznacza dla przyszłości systemu emerytalnego? Wyrok Trybunału Konstytucyjnego może być początkiem większych zmian w polskim systemie emerytalnym. Eksperci przewidują, że w najbliższych latach rząd będzie musiał zmierzyć się z innymi problemami związanymi z emeryturami, takimi jak niskie świadczenia dla osób pracujących na umowach śmieciowych czy rosnące koszty życia. To dopiero początek dyskusji o tym, jak zapewnić seniorom godne życie, mówi dr Wiśniewski. W międzyczasie emeryci mogą cieszyć się nadzieją na lepsze jutro. Dla wielu z nich dodatkowe środki oznaczają nie tylko większe bezpieczeństwo finansowe, ale także możliwość realizacji marzeń, takich jak podróże, wsparcie dla rodziny czy inwestycja w zdrowie. Jakie są Twoje oczekiwania wobec systemu emerytalnego? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu i zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z tematami, które dotyczą Twojej przyszłości. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego z sierpnia 2025 roku to historyczne wydarzenie, które przywraca sprawiedliwość tysiącom polskich emerytów. Dzięki niemu setki tysięcy osób mogą liczyć na wyższe emerytury i pokaźne wyrównania.
To szansa na poprawę jakości życia seniorów, którzy przez lata czuli się pokrzywdzeni przez system. Proces wdrażania zmian może być skomplikowany, ale pierwsze efekty powinny być widoczne już wkrótce. Nie przegap żadnych szczegółów tej rewolucji emerytalnej. Zasubskrybuj nasz kanał, kliknij łapkę w górę i włącz dzwonek powiadomień, by być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Dziękujemy, że jesteś z nami, razem walczymy o sprawiedliwość dla polskich emerytów.